Ziomeczki. Na pewno się zastanawiacie, czemu nie ma żadnych odcinków. Odpowiedź jest prosta. Założyliśmy nowy jeden kanał, będzie jeszcze jeden. Yy, nazwa powinna wam się pokazać teraz na ekranach. No i będziemy się starać, bo my chyba tak zrobiliśmy, yy, że zrobimy dwa kanały. Kto będzie mieć więcej subów, lajków, wyświetleń i w ogóle komentarzy. Chcemy, żeby było bardzo nam wesoło, szczęśliwie, bo ten kanał już jest już tak słabszy, po prostu się jara, że ja nie mogę. I będziemy raczej już mieć lepsze kanały, więc jeśli chcecie się jeszcze jeden nowy kanał, dajcie lajka. Mamy pomysł na niektóre rzeczy. Więc narka.